Na rodzinną biesiadę zrobiłem sobie w żeliwnym garnku takie pyszne kawałki pieczonego mięsa. Zacząłem od pokrojenia w grubą kostkę różnych rodzajów mięs. Przyprawiłem solą, pieprzem, słodką i ostrą wędzoną papryką. Gdy mięso przeszło przyprawami, załadowałem je do garnka, ubiłem i wlałem szklankę portera. A na wierzch rozsypałem pokrojoną cebulę. Garnek wstawiłem do piekarnika nastawionego na 170 stopni i piekłem 3 godziny. Niecałe mięso mi się do garnka zmieściło, a to, co zostało, włożyłem do szynkowara. Po 3 godzinach pieczone kawałki mięsa były gotowe i można było je nakładać na talerz. Pyszne i bardzo aromatyczne. Było tego dużo i nie wszystko zjedliśmy, więc to, co zostało, wylądowało w słoikach, które poddałem pasteryzacji. Po kilku dniach miałem duże kawałki mięsa w pysznej galaretce. A co się stało z mięsem, które włożyłem do szynkowara? Zobaczcie! Jeszcze jedna bardzo smaczna wędlina z mnóstwem cudnej galaretki. Robiłem jedno danie, a wyszły 3 niesamowite wyroby domowe. I o to chodzi, nic się nie marnuje. Szczegóły znajdziesz w całym filmie, subskrybuj, obserwuj, by nie przegapić. Zapraszam.